E, witam Was bardzo serdecznie e, na kolejnej naszej lekcji, e, która będzie poświęcona sentymentalizmowi. E, I chciałbym, żebyście to, co Wam powiem na dzisiejszej lekcji, potraktowali dość poważnie. Dlatego, że z tym naszym sentymentalizmem jest troszeczkę kłopot, bo on jest traktowany w historii polskiej literatury no, odrobinę per noga, tak bym powiedział, bo rzeczywiście jest uznawany za taki schyłkowy, zwyrodniały etap w historii polskiego oświecenia. Natomiast no, on po pierwsze trochę potrwał, po, po, po drugie może rzeczywiście tej polskiej poezji sentymentalistycznej no tak nie, niezbyt poważnie ją się dzisiaj czyta, tak mi się wydaje. No i też trudno się dziwić, no, będziecie mieć możliwość przyjrzenia się przynajmniej jednemu wierszowi sentymentalistycznemu, więc, więc wtedy zrozumiecie doskonale, o co chodzi i zrozumiecie, dlaczego, dlaczego w zasadzie no, trudno poważnie to traktować. Ale <clears throat> z historycznego punktu widzenia ten sentymentalizm ma ogromne znaczenie, bo on rzeczywiście bardzo mocno w Polsce przygotował grunt pod romantyzm. A z romantyzmem żartów nie ma. Więc rzeczywiście to jest tak, że no bardzo bym chciał, żebyście, no tak jak mówię, no podeszli do tego odpowiednio poważnie i żebyście rzeczywiście gdzieś ten, gdzieś ten, ten nasz sentymentalizm mieli, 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 mieli na sercu. Więc to jest pierwsza rzecz taka, którą chciałbym Wam polecić Waszej uwadze. A druga rzecz, którą chciałbym polecić Waszej uwadze, to filozof, o którym będziemy mówić w pierwszej części dzisiejszego filmu. Filozof, który był ogromnym inspiratorem sentymentalizmu i którego idee w takiej wersji bardzo popeliniarskiej, bo już nawet nie spopularyzowanej, tylko po prostu popeliniarskiej, bardzo takiej uproszczonej, no niektórzy nawet powiedzą, że zwulgaryzowanej i karykaturalnej, one strasznie mocno wpłynęły na, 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 na sentymentalizm. Na sentymentalizm w ogóle w Europie, no ale też siłą rzeczy na sentymentalizm polski. A o tym filozofie jest trochę mało w różnych podręcznikach. W tym podręczniku, z którego ja korzystam, z klasą, do której teraz bezpośrednio kieruję te słowa. No, w tym naszym podręczniku w ogóle na temat tego filozofa nic nie ma. A to jest naprawdę taki gość, który doprowadził do ogromnego przełomu w historii kultury europejskiej. I to był facet, który no, w pewnym sensie pogrzebał oświecenie. To, to był jeden z takich, jeden z takich grabarzy oświecenia. E, Przy czym to oczywiście jest tak, że on wychodząc z łona oświecenia jakby uprawiał filozofię na sposób oświeceniowy, ale pewne bardzo istotne wątki z myśli oświecenia, czy też takiego światopoglądu oświeceniowego poddał w zasadzie druzgocącej krytyce i do tego filozofa wprost albo i nie wprost, mając taką świadomość albo nie mając takiej świadomości, bardzo wielu odwołuje się do dzisiaj, nie tylko filozofów, nie tylko myślicieli, ale także różnego rodzaju aktywistów społecznych, nawet politycznych, wszystkich jakichś takich specjalistów, nie wiem, od alternatywnego trybu życia. Myślę, że gdzieś tam nawet w obrębie jakichś tam nurtów, nie wiem, głębokiej ekologii moglibyśmy też jakieś tam echa tego faceta znaleźć. I teraz chciałbym troszeczkę o nim opowiedzieć, troszeczkę o jego filozofii. I chciałbym, żebyście rzeczywiście to, co teraz powiem, no, posłuchali bardzo uważnie, żebyście postarali się to sobie zapamiętać. Po pierwsze na użytek sentymentalizmu jako takiego, a po drugie, bo to jest po prostu bardzo ważne. Tak przynajmniej mnie się wydaje. O kim mowa? Mowa o człowieku, który nazywał się Jean-Jacques Rousseau i którego filozofię nazywamy rousseauizmem. No i sam fakt, że to słowo jakoś dzisiaj nawet gdzieś tam, no nie wiem, no kojarzymy no takie nazwy filozoficzne, nie wiem, no empiryzm, racjonalizm, kartezjanizm, tomizm, augustynizm i tak dalej, i tak dalej. A gdzieś tam wydaje mi się, że ten rousseauizm jest gdzieś tam na takim troszkę dalszym planie. A to jest nie fair, <laughs> tak, tak sądzę. To nie jest okej, bo, bo rzeczywiście o tym, o tym rousseauizmie no z całą pewnością trzeba by sobie, trzeba by sobie troszeczkę, znaczy trzeba by traktować go troszeczkę bardziej poważnie. Jean-Jacques Rousseau zaistniał W filozofii dzięki takiemu esejowi filozoficznemu, który wysłał na konkurs filozoficzny ogłoszony przez Uniwersytet w Dijon. I można by tak metaforycznie powiedzieć, że tezy, które przedstawił w tym swoim eseju, który później wszedł do historii filozofii pod tytułem Pierwsza rozprawa z filozofii społecznej, albo pod takim właściwym tytułem Rozprawa o, już nie pamiętam, pochodzeniu i przyczynach nierówności pomiędzy ludźmi, taki był tytuł. Tezy tego eseju, mówiąc metaforycznie, były równie ostre co musztarda z Dijon. Tak? Jeżeli dzisiaj kojarzymy Dijon, no to głównie kojarzymy go, jak, jak sądzę, gastronomicznie, z nazwą musztardy, która rzeczywiście charakteryzuje się bardzo takim jadowitym smakiem. No i można by powiedzieć, że tezy tego eseju Jeana Jacques'a Rousseau, z którego w zasadzie wychodzi cała jego późniejsza filozofia, są równie ostre i równie zjadliwe jak smak musztardy z Dijon. Na, na czym polega ta, ta rewolucyjność filozoficzna? Na czym polega rewolucyjność tego zamysłu, czy tego takiego jakiegoś, jakiegoś patentu na, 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 na człowieka, który został przedstawiony w, w eseju Jeana Jacques'a Rousseau i później w zasadzie w różny sposób był podejmowany przez niego w jego filozofii. Sam tytuł, tak? Pochodzenie i przyczyna, i przyczyny nierówności pomiędzy ludźmi. Tak? Już to nam coś sugeruje. Otóż zdaniem Jeana Jacques'a Rousseau, ja tu upraszczam bardzo mocno jego filozofię. Zdaniem Jeana Jacques'a Rousseau człowiek w współczesnym jemu społeczeństwie, czyli w społeczeństwie połowy osiemnastego wieku, jest człowiekiem potwornie nieszczęśliwym. Jest człowiekiem potwornie nieszczęśliwym. Dlaczego tak? Dlatego, że kultura i cywilizacja i rządzące tą kulturą i cywilizacją tradycja, obyczaje sprawiają, iż człowiek jest zmuszony w swoim życiu postępować w zgodzie z pewnymi bardzo mocnymi konwencjami zachowania. I one bardzo mocno określają jego miejsce w społeczeństwie.
Jego status jako przedstawiciela społeczeństwa, jako obywatela, ale także jako człowieka w ogóle. Tak? Gdzie byśmy się nie ruszyli, to nie możemy robić tego, czego chcemy, ponieważ jest jakiś konwenans, jakaś, jakiś obyczaj, jakaś norma towarzyska, która nam tego po prostu zabrania najzwyczajniej w świecie. I e, idąc dalej, Jean-Jacques Rousseau zastanawia się, dlaczego właściwie to, co jest e, obyczajowe, konwencjonalne, e, towarzysko-normatywne, dlaczego nam tak właściwie to do, do, doskwiera bardzo mocno. E, I schodząc troszkę głębiej, e, z takiej powiedzmy sobie płaszczyzny, nie wiem, społecznej na egzystencjalną, czy taką schodząc do głębinowej, takiej, głębinowych pokładów ludzkiej natury, Jean-Jacques Rousseau kombinował następująco. Człowiek jest nieszczęśliwy e, i konwenans go pęta dlatego, że wspólną, wspólnym mianownikiem wszystkich norm, konwenansów, obyczajów, e, reguł gry, towarzyskość, tak bym powiedział, jest to, że człowiek nie jest w stanie zachowywać się w sposób naturalny. I tutaj, proszę Państwa, pojawia się słowo klucz, słowo fundament, słowo nieprawdopodobnie ważne, słowo natura i wszystkie związane z tym e, jakieś pochodne, tak? Pochodne językowe, czyli naturalny, naturalność, naturalnie się zachowywać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I teraz e, zastanówmy się, co to słowo znaczy. E, bo tak się śmiesznie składa, że my dzisiaj używając tego słowa z taką głęboką świadomością, co tak naprawdę mówimy, e, mówimy Jeanem Jacques'em Rousseau. Używamy słownika rusoistycznego. E, I w języku polskim to słychać znakomicie. E, Słowo natura ma dwa zasadnicze znaczenia. Po pierwsze, natura, czyli mocno warunkowy synonim słowa przyroda. Ja podkreślam tutaj mocno warunkowy, dlatego że z pewnego punktu widzenia pomiędzy naturą a przyrodą jest o wiele więcej konfliktów niż podobieństw, tak bym powiedział.
No ale generalnie okej, tak? Środowisko naturalne, nie wiem, natura Tatrzańskiego Parku Narodowego, nie wiem, jakieś tego typu historie. Tak? Natura, tak? Czyli coś, co nie jest cywilizacją, nie? Coś, co sobie tam, nie wiem, kamień, tak? Czyli natura nieożywiona, nie wiem, jakieś tam, nie wiem, kosodrzewina, kaczeńce, nie wiem, jodła, sekwoja, cokolwiek innego, tak? Natura ożywiona. E, Flora, fauna, wszystko tu się mieści w tym słowie natura. Ale zwróćmy uwagę na jeszcze dodatkowe znaczenia tego słowa natura. Mówimy o kimś, że się zachowuje w sposób naturalny. Albo mówimy o czymś, że jest zgodne z czyjąś naturą. Tak? Co to znaczy? Przede wszystkim tutaj chodzi mi o to słowo zachowywać się naturalnie, tak? Albo mieć w sobie jakąś naturalność. To znaczy tak naprawdę szczerość, spontaniczność, e, otwartość, e, serdeczność. Proszę pamiętać, że słowo serdeczność pochodzi od serca, tak? Więc serdeczny jest ten, który zachowuje się tak, jak mu serce dyktuje, tak? Dlatego na przykład mówimy o sercu, że znajduje się w worku osierdziowym, tak? To jest wszystko źródłosłów jeszcze, jeszcze bardzo stare, to jest słowa serce, tak? Czyli po prostu serce, tak? Serdeczny, czyli, e, czyli idący od serca. E, I to wszystko słyszymy sobie naturalnie, tak? Spontanicznie, szczerze, otwarcie. E, I jesteśmy skłonni warunkować to słowo pozytywnie. No to teraz spróbujmy połączyć te dwa słowa. Słowo naturalny, w takim sensie plus minus przyrodniczy i naturalny w tym drugim sensie, czyli spontaniczny, szczery, otwarty, et cetera. Co nam wyjdzie? Że naturalne zachowanie człowieka to jest tak, jakby człowiek znajdował się blisko natury. Jakby był częścią natury. Jakby był częścią, niech będzie, przyrody. I co to znaczy? To znaczy, że człowiek naturalny to jest taki, który zachowuje się tak, jakby żył w świecie przyrody, a nie w świecie cywilizacji. Czyli jakby zachowywał się poza tym konwenansem, normą społeczną, towarzyską, obyczajową i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to jest sedno filozofii Jeana-Jacques'a Rousseau. Jean-Jacques Rousseau powiada tak: żeby uczynić człowieka szczęśliwym, a w sensie społecznym, żeby doprowadzić do zniesienia różnic pomiędzy ludźmi, A to jest przecież bardzo oświeceniowe, bo oświecenie mówiło wszak o równości, tak? Jedno z haseł rewolucji francuskiej, tak? Égalité, czyli egalitarność, czyli równość, tak? Żeby e, doprowadzić do tego, żeby człowiek był szczęśliwy, e, to należy doprowadzić do tego, żeby człowiek wrócił do stanu natury. Czyli żeby zachowywał się tak, jak dyktuje mu serce, a nie tak, jak dyktuje mu norma, konwenans, obyczaj i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i to jest, moi drodzy, no i tutaj zaczyna się cała zabawa z filozofią Jeana-Jacques'a Rousseau, bo później Jean-Jacques Rousseau będzie do tego powracał bardzo często, wielokrotnie w swoich dziełach filozoficznych, ale też w dziełach literackich, bo Jean-Jacques Rousseau jest autorem absolutnego, bezwzględnego bestsellera literackiego, którym jest, którym jest Nowa Heloiza, Julia albo Nowa Heloiza, taki jest, tak, taki jest pełny tytuł. I to jest gigantycznych rozmiarów powieść, <clears throat> powieść epistolarna, czyli powieść zapisana w listach. No i w tej powieści zapisanej w listach Jean-Jacques Rousseau właśnie bardzo mocno gdzieś tam pokazuje taką nieszczęśliwą miłość, tak, dwojga kochanków, którzy są bardzo nieszczęśliwi, dlatego że pochodzą z różnych stanów społecznych, więc mamy nierówność pomiędzy ludźmi. I ta nierówność pomiędzy ludźmi, pomiędzy stanami społecznymi sprawia, że oni nie mogą zrealizować swojej wspaniałej miłości, a w związku z tym no, mają takie wrażenie, że są przymuszeni do zachowywania się w sposób naturalny, no bo naturalnie to oni się kochają. Tak? No bo naturalność oznacza dowartościowanie tej takiej emocjonalnej, e, afektywnej, uczuciowej strony życia człowieka. I to jest właściwie istota filozofii Jeana-Jacques'a Rousseau. Człowiek jest nieszczęśliwy i funduje sobie społeczeństwo oparte na konwenansie towarzyskości, obyczajowości, a w związku z tym społeczeństwo głęboko nierówne społecznie, dlatego że cywilizacja, którą sam sobie człowiek stworzył, zakłamuje naszą autentyczność, naszą spontaniczność, naszą naturalność. A w związku z tym człowiek, żeby mógł być naprawdę szczęśliwy, musi wrócić albo musi wypracować w sobie ten swój stan natury. I teraz e, to, proszę Państwa, legło u podstaw nurtu estetycznego, który nazywamy sentymentalizmem, a który w Polsce będzie się rozwijał pod koniec osiemnastego wieku. I tutaj e, taka uwaga historyczna. Przechodzę do drugiej rzeczy, tak? To znaczy przechodzę do tego sentymentalizmu, już sentymentalizmu, czyli pewnego prądu estetycznego inspirowanego głównie filozofią Jeana-Jacques'a Rousseau.
Mamy rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty piąty i e, mamy koniec Rzeczpospolitej. Tak? Podobno, e, taka jest legenda, Tadeusz Kościuszko, e, padając ranny w czasie tej ostatniej bitwy insurekcji kościuszkowskiej, bitwy pod Maciejowicami, wedle takiej utrwalonej legendy miał krzyknąć Finis Polonii, koniec Polski. Tak? Że miał świadomość, że tutaj ta Polska się kończy. No i rzeczywiście Polska się skończyła. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty piąty rok. De facto i de jure Polska przestaje istnieć jako suwerenny byt polityczny. Stanisław August Poniatowski podpisuje akt abdykacji. Polska się kończy. Co się z tym wiąże? Wiąże się z tym to, że na znaczeniu, również kulturotwórczym, traci Warszawa. Dlaczego tak? Dlatego, że z Warszawy wyprowadza się Stanisław August Poniatowski, który był mecenasem tego warszawskiego, stanisławowskiego klasycyzmu. No więc siłą rzeczy ranga Warszawy musi podupadać. Wykorzystują to Czartoryscy. E, familia Czartoryskich, rodzina Czartoryskich, która to rodzina Czartoryskich e, miała swoje dobra niedaleko Warszawy, e, troszeczkę na wschód od Warszawy, e, w Puławach. E, I tam rzeczywiście ta rodzina Czartoryskich e, zaczyna zdobywać dominację, a rodzina Czartoryskich e, bardzo mocno konkurowała z rodziną Potockich na bardzo różnych płaszczyznach. No więc również gdzieś tam na płaszczyźnie kulturalnej, na płaszczyźnie, nie wiem, tam literackiej, inną sztukę sobie cenili, inną sztukę sobie, inną sztukę sobie, inną sztukę sponsorowali. Tak? I tam rzeczywiście na wschód od Warszawy, w Puławach, tworzy się główny ośrodek polskiego sentymentalizmu w majątku szlacheckim, szlacheckim, w majątku, w pałacu rodziny, rodziny Czartoryskich. Ale ponieważ o tym Jeanie Jacques'u Rousseau sporo nam się rozmawiało, to myślę, że o samym polskim sentymentalizmie i o tym, jak się nim, jak, jak do niego podejść, spróbujemy sobie powiedzieć już na następnej lekcji. Bardzo Wam dziękuję.